Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile razy Żydzi próbowali zabić świętego Pawła? Ile razy otarł się o śmierć w swoich podróżach, żeby głosić informacje do wszystkich ludzi o Jezusie, o tym, że pojawił się Mesjasz i że jest w ogóle dobra nowina, że twoje życie może się odmienić i że możesz być szczęśliwy. Poświęcił temu bardzo dużo czasu, w zasadzie całe swoje życie i wiele razy ocierał się o śmierć. Zastanawiałeś się, ile razy? No bo dzisiaj w liście do Koryntian wymienia te niebezpieczeństwa, którym podlegał. Przy czym nie jest to pełny opis, ponieważ no, Paweł jeszcze później miał trochę przygód. Pisze, że stał się sługą Chrystusa aż w zasadzie, tak jak pisze, do szaleństwa. Zdobędę się na szaleństwo jeszcze bardziej, bardziej przez trudy. Chcę służyć Chrystusowi przez trudy, przez więzienia i daleko bardziej przez chłosty, przez często niebezpieczeństwa śmierci. I, i teraz wymienia te niebezpieczeństwa. Jak myślisz, ile razy? Otóż słuchaj, przez Żydów pięciokroć byłem bity po czterdzieści razy bez jednego. Trzy razy byłem sieczony rózgami, raz kamienowany. Trzykrotnie byłem rozbitkiem na morzu. Przez dzień i noc przebywałem na głębinie morskiej. Wyobraź sobie, rozbijasz się statkiem i dzień i noc dryfujesz na pełnym morzu. Tak miał Paweł. Teraz posłuchaj, mówi o tym, jak wygląda jego życie. Często w podróżach, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zbójców, w niebezpieczeństwach od własnego narodu, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustkowiu, w niebezpieczeństwach na morzu. Dalej mówi, że w niebezpieczeństwach od fałszywych braci, w pracy i w umęczeniu. Jego życie mija, dalej mówi, często na czuwaniu, w głodzie i pragnieniu, w licznych postach, w zimnie i nagości, nie mówiąc już o mojej codziennej udręce płynącej z zatroskania o wszystkie kościoły. I po tym wszystkim dodaje, że któż odczuwa słabość, bym i ja nie czuł się słaby, któż doznaje zgorszenia, żebym ja nie płonął. I na koniec podsumowuje, że jeżeli się trzeba chlubić, to on się będzie chlubił ze swoich własnych słabości. No i zobacz, teraz co mam powiedzieć? Jak mam się poskarżyć, że coś jest nie tak, że mam jakąś niewygodę albo coś mi nie pasuje? To wszystko jest nic w porównaniu z tym, co przeszedł święty Paweł, żeby mówić innym o Jezusie, żeby świadczyć, żeby nieść dobrą nowinę. Poświęcił całe swoje życie. Więc czym przy tym są wszystkie moje niewygody? Niczym.